Zakupy za czterysta złotych dla dwóch osób na tydzień. Rozpakujmy je razem. Hummus, moja ulubiona posypka bajglowa, ciasteczka Lotus, pesto czerwone, dżem porzeczkowy, pięć opakowań takiego łososia wędzonego na ciepło, tuńczyk w małych puszkach, kiełki brokuła, dwa opakowania ogórów kiszonych, pomidorki koktajlowe i mam jeszcze dwa takie pomidory luzem, dwa chude twarogi, brokuł i sałata, rzodkiewka i dużo śliwek. Awokado, szczypiorek i koperek. Dwa opakowania jajek, czyli dwadzieścia sztuk, kurczak i mięso mielone. Gotowe ziemniaki z papryką, to są moje ulubione. Do tego szynka drobiowa i opakowanie boczku na bekon. Dwie lekkie mozzarelle, kilka pieczarek i burrata. Gotowa zupa pomidorowa, trzy bieluchy i dwa serki wiejskie lekkie. Dwa jogurty naturalne i dwa skyry naturalne. Oraz sześć waniliowych skyrów. A i jeszcze kupiliśmy dwa bajgle, chleb, bułki, dwa opakowania fasolki szparagowej i opakowanie brokuła, tylko już wszystko jest zamrożone w zamrażarce. Dajcie znać, czy dokładnie czterysta dwa złote dziewięćdziesiąt sześć groszy to dużo czy mało za te zakupy. Większość z tych rzeczy, takie dziewięćdziesiąt procent, zostało zamówionych z Frisco i ja wiem, że wtedy wychodzi trochę drożej, ale też ta wygoda dla mnie jest ważna, więc zazwyczaj zamawiamy rzeczy z Frisco i czasem coś dokupimy w innych sklepach. Planuję w końcu pójść z powrotem do jakiegoś sklepu na miejscu i zrobić full zakupy na cały tydzień, ale korzystam z tych dostaw do domu, bo bardzo to lubię, bardzo mi to ułatwia. Tęsknię za Tesco, bo Tesco dostarczało zakupy do domu i miało dobre ceny, naprawdę bardzo dobre ceny, tak jak w sklepie. Niestety Tesco nie ma, ubolewam nad tym bardzo, ale ratuję się tym i wolę po prostu troszkę dopłacić za niektóre produkty i mieć tę wygodę, że przychodzą do domu. Dajcie znać, czy wyszło dużo, czy mało na tydzień dla dwóch osób, czterysta złotych. Myślę, że spoko naprawdę cena.